Jan Kołodziejczyk, witam Państwa bardzo serdecznie w Patriotycznym Brydżu. Moimi gośćmi są Aleksandra Piłsudska, działaczka PPS, komendantka kurierek legionowych i wreszcie żona marszałka Józefa Piłsudskiego oraz Mieczysław Jałowiecki, specjalny delegat rządu polskiego, dzięki któremu Polska odzyskała Nadrzeże Westerplatte, agronom i poliglota. Wyjaśnię zasady wywiadu. Na kartach mam zapisane pytania. Za chwilę je potasuję, położę na stole i będę wyciągał każdą po kolei. Na wylosowane pytanie odpowiadają goście, których wskaże losowanie. Zaczynamy! Kto w młodości kształtował państwa osobowości i miał na nie znaczący wpływ?
Cóż, rodziców prawie nie znałam, a może dlatego, że zmarli, kiedy byłam małą dziewczynką. Pozostają w mojej pamięci jako postacie, które z trudnością odtwarzam. Karolina Zahorska, moja babka, wychowywała mnie w legendzie Powstania Styczniowego, więc miało to na pewno znaczny wpływ na moje poglądy. To ona powtarzała, że każdy Polak powinien być patriotą.
Pewnością nie byli to moi rodzice. Widywałem ich bardzo rzadko. To babka, zazwyczaj małomówna Szkotka, kobieta twarda i zaradna, albo dziadek Józef. Dawali mi przestrogę, abym nie pchał się na pierwsze miejsce, ale i nie pozostawał w tyle i nie pozwalał, aby mi ciosano kołki na głowie, bo to nie po męsku. Powstanie w 1863 zrujnowało naszą rodzinę. Zawsze czuliśmy się Polakami, czuliśmy niechęć do Rosjan.
Czy uważacie się za bohaterów?
Bohaterkami dla mnie są, jeśli mówimy o kobietach, Emilia Plater, bohaterka Powstania Listopadowego, i Henryka Pustowójtówna związana z Powstaniem Styczniowym. Ja z pewnością nie należę do grona bohaterów.
Z pewnością nie należę do bohaterów. Jestem człowiekiem, który jest patriotą. Bycie patriotą a bohaterem to dwa różne pojęcia.
Jak wspomina pani pobyt w obozie w Szczypiornie?
Obóz w Szczypiornie wspominam jako najgorszy z momentów mojego życia. Był to kawał pola otoczony drutami. Błoto prawie po kolana, poprzecinane ziemiankami, w których mieszkali jeńcy. Te ziemianki wyglądały jak budy dla psów, choć psy żyły lepiej. Zewsząd unosił się zapach zgnilizny. <clears throat> Przyjmujące zimno, za łóżka służyły nam worki ze słomy. Czy nieznośne towarzystwo szczurów, które nie pozwoliło nam zasnąć. Próbowałam to zmienić, rozmawiając z komendantem. Efekt był taki, że pozwolił nam wybrać inną ziemiankę. Żadnej łączności i komunikacji ze światem. Podczas pobytu udało się nam zdobyć jedną książkę, Życie Cezara, którą znałyśmy na pamięć. Otrzymałam od Ziutka tylko jeden list, choć wysyłał ich więcej.
Czy były chwile, których pani się bardzo bała?
Wiele było takich chwil, gdzie żyłam w ogromnym strachu i napięciu. Nie pomógł mi arszenik, który tak proponował mi mąż. Bałam się bardzo, kiedy przebywałam w obozie w Szczypiornie, ponieważ nie wiedziałam, czy przeżyję, przetrwam tak ekstremalne warunki. Bałam się, kiedy przewoziłam dynamit pod gorsetem. Było gorąco i myślałam, że wybuchnie. Jednak teraz, z upływem czasu, to już tylko wspomnienia. Przykre, ale dobrze, że już nie powrócą.
Jak odniesie się pani do słów Zofii Nałkowskiej, że zmarnowała pani swój potencjał?
Cóż, ma prawo mówić i myśleć tak, jak chce. Spotkałam się w swoim życiu z wieloma oskarżeniami, które z pewnością są niesprawiedliwe, kłamliwe. Starałam się pracować jak najlepiej.
Czy uważacie państwo, że decyzja o wycofaniu się z życia publicznego była słuszna?
Tak naprawdę nie wycofałam się z życia publicznego. Pomagałam kobietom, zasiadałam w zarządzie organizacji Osiedle Nowy Dom. Wspierałam bezdomnych i bezrobotnych, organizowałam przedszkola, wspierałam mojego męża, wychowywałam dzieci. Na pewno nie byłam tak aktywna jak wcześniej, ale sprawowałam obowiązki pierwszej damy.
Nie wycofałem się z życia publicznego. Przebywając w Kamieniu, pełniłem funkcję radnego. Byłem kierownikiem dozoru szkolnego, pomagałem w miejscowej szkole.
Dlaczego uważa się pani za feministkę, skoro nie angażowała się pani aktywnie na rzecz kobiet?
Walczyłam o prawa kobiet, popierałam ich dążenia, miałam kontakty z feministkami. Wspomnę tutaj Marię Turzymę Wiśniewską, krakowską feministkę i redaktorkę Nowego Słowa. Uczestniczyłam w Kongresie Kobiet w latach 30. Zawsze uważałam, że kobiety nie były doceniane.
Co uważacie za swój największy sukces?
No mówić o sukcesach. Cieszę się z kilku ważnych w moim życiu epizodów, które udało mi się zrealizować. Na pewno będzie to, że w 1924 Liga Narodów przyznała Polsce prawo do nadbrzeża Westerplatte. Zorganizowałem odbiór transportu i żywności z Ameryki. W ciągu 2 lat było to 5,5 tysiąca wagonów kolejowych. Z pomocą żywnościową i lekami cieszy mnie fakt, że z mojej inicjatywy powstał szpital w Kaliszu przy ulicy Toruńskiej. Cieszę się, że mogłem przebywać w tak pięknym miejscu, jakim jest Kamień, i poznać wielu ciekawych ludzi.
Sukces? Trudno powiedzieć. Cieszę się, że dobrze wychowywałam córki. Że dzięki moim namowom w 1912 roku Ziutek utworzył pierwszą w historii, a także później na świecie służbę kobiet w wojsku. A później podpisał prawa wyborcze dla kobiet. Cieszę się, że mogłam go do tego pomysłu przekonać.
Czy uważacie się za osoby, które na trwałe wpiszą się na karty historii Polski?
Historia to oceni. Mamy tak wiele osób ze wspaniałą historią. I z pewnością jeszcze będą i myślę, że oni na trwałe wpiszą się w jej karty.
Myślę podobnie jak Aleksandra i całkowicie się z nią zgadzam.
Czy decyzja zamieszkania w Kamieniu była dobra?
Najlepsza. Kiedy już pragnąłem opuścić kraj i wyjechać może do Afryki, spotkałem kobietę, w której bezgranicznie się zakochałem. Do Kamienia, jej rodzinnego majątku, przeprowadziliśmy się po ślubie w 1922 roku. Kamień okazał się moim miejscem na ziemi.
Co pan myśli o mieszkańcach Kalisza?
Mieszkańcy to ludzie waleczni. Co dziesiąty w 1920 roku miał Krzyż Virtuti Militari za wojnę bolszewicką, a co trzeci Krzyż Walecznych. Ziemia ta jest piękna, miejsce to niezwykłe i szczególne. Czyste powietrze, unoszący się zapach miodu, falujące łany pszenicy. Kraj to spod znaku buraka i zająca. Aby dobrze się czuć, trzeba było dobrze gospodarzyć, strzelać do szaraków, mieć mocną głowę do trunków i dobrze grać w brydża.
Odkrywamy tajemnice Kalisza i regionu kaliskiego, Kalisz 2023.